Cześć, startujemy z obchodem. Kolejne 100 metrów węża do nawodnienia rozłożone. W większości już przykryte ściółką. Dodatkowo wszystkie rośliny pomiędzy również przykryte. Ściółka w różnym stanie, zleżana, a tu taka jaśniejsza, świeżo spod kosiarki. A jak ściółka, taka stara, zleżana, to i pędraki. Te większe prawdopodobnie rohatyńca, te mniejsze kruszczycy złotawki. Deszcze skończyły się kilka dni temu. Ziemia już w powierzchu 5 cm przesuszona na pył. Niżej trzyma wilgoć. Tutaj ściółka wokół roślin, które się przyjęły, te były dość rzadko sadzone. Tu wszystko porzeczka się trzyma, ale tutaj już dereń świdwa sporo wyleciało. Te, co wyleciały, nie są ściółkowane. Będą kiedyś podmieniane. I dużo czasu już zeszło podczas tego przyjazdu na ogarnianie, czyszczenie tego, ponieważ chwasty już były wyższe niż rośliny. Trzeba było się z kosiarką przebić, z nożycami precyzyjnie przy roślinach powycinać. Dodatkowo jeszcze dostały nawóz na lepszy start i jest ok. Nawet tutaj na modrzewiach widać, że z dużym opóźnieniem, ale większość w tej części się pobudziła. Strona południowa również przeczyszczona. Nie idealnie, nie z nożycami przy wszystkich roślinach, ale poszerzony i skrócony przejazd. Czasami zygzaki kosiarką przy roślinach.
A zebrana ściółka z kosiarki czeka na wyściółkowanie tych oto dereni, bo są najbliżej. Przesadzana wczesną wiosną sosna przyjęła się, ma przyrosty mniejsze niż inne malutkie sosny w okolicy, ale daje radę. Przenoszona była z linii płotu. Chwilę przedrzemy się przy płocie. Zobaczymy, jak sytuacja. Tu też należałoby wjechać i obkosić ścieżkę kontrolną, jak również wejść z sekatorem. Siatka wybrzuszona do środka. Mogło coś tutaj napierać i odbijać się. Jarząb. Ten idealnie. Ten też ma już świeży przyrost. Ten wielopędowy. Może i dobrze. Jak jest wielopędowość, będzie więcej miejsc do szczepienia. A za jarząbami morwa startuje od ziemi po przymrozkach, ale zdecydowana większość wybudziła się. Dzikie szparagi, zero ingerencji, najdłuższe pędy już po 2 metry i widać również kwiat. Tu widać, jak czeremcha amerykańska powiązała owoce. To jest podkop, który pokazywałem w poprzednim odcinku. Kręcimy się tutaj z głośnym sprzętem. Żaden zając nie biegał, nie uciekał od hałasu. Zapewne się jakoś wydostał niezidentyfikowanym wyjściem i na ten moment teren jest wolny od zajęcy. Odkąd jest płot, widać, że wiesiołek może odbić od ziemi. Jest to przysmak saren.
Dzięki temu urośnie nawet na 2 metry i wyda owoce, nasiona. Zawsze był zgryzany tuż nad ziemią, gdy miały tu dostęp sarny. W wygrodzeniu stare podwyższenia z wysiewem, częściowo przeplewione. Tam tylko gdzieś, gdzie rośnie coś, co jest wrażliwe, a tutaj w tych nowszych wyplewione do czysta, zlane wodą. Tak samo tutaj żadnej figi żywej nie znalazłem. Nie przetrwały zimy. Kasztany startują. Tu jest czysty plac. Trochę rokitników, topinambur. I tutaj były też kasztany wysiewane. Później, zeszłej jesieni dość późno. I dwie sztuki wzeszły. Stare podwyższenia też tylko częściowo przeplewione. Tam, gdzie jest coś skiełkowane, to jakaś magnolia. Ledwo, ale daje radę. Noszę się z zamiarem rozebrania tego. Dla większości wrażliwych nasion nie sprawdza się to. Tutaj orzech jakiś skiełkował. Brzoskwinie, jabłonie, berberysy, pigwowce. To daje radę. Cała reszta wymaga regularnego podlewania, możliwe, że i zacienienia w największe upały, albo jeszcze lepszego niż było okrywania na mróz. Nie było warunków tutaj do czegoś takiego. Dodatkowo wyniesienie tego ponad powierzchnię gruntu jeszcze bardziej drenowało. Stąd już kolejne rozwiązanie, sama ramka postawiona na ziemi dla po prostu zarysowania kształtu. Derenie kołsa dalej przyrastają młode przyrosty w ciekawym kolorze.
I widokiem na naparstnicę zbliżamy się do końca. Dużo się nie zmieniło przez ostatni tydzień. Zielsko rośnie na potęgę. Rośliny użytkowe troszkę wolniej. Wchodzimy w czas suszy. Zobaczymy, jak to będzie. Jest już 300 metrów nawodnienia, jeszcze 100 dojdzie. Plus pompa zestawu. I będziemy próbować sobie radzić. Dzięki, do zobaczenia.